Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Tomasz Smokowski, mam przyjemność komentować dziś ten mecz w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Dzisiaj zobaczymy pierwszy mecz fazy grupowej Euro 24 i spodziewamy się naprawdę solidnej dawki emocji i świetnej piłki. Obie drużyny z pewnością będą chciały udowodnić, że nie trafiły tutaj przypadkiem. Biorąc pod uwagę renomę obu drużyn, możemy mieć wysokie oczekiwania.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Czy będzie z tego bramka? Proszę Państwa! Gol! Czy to oznacza rozpoczęcie festiwalu strzeleckiego?
Popatrzcie Państwo, co za wykonanie, precyzja, pewność siebie, działanie pod presją. Wszystkie cechy widać było w tej akcji. Piękna bramka.
Wznawiamy mecz. Reprezentacja Węgier musi znaleźć odpowiedź na jednobramkowe prowadzenie drużyny przeciwnej. Bolla. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Czy będzie z tego remis? Spokojna teraz interwencja, bez trudu sobie tutaj radzi. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Bez wysiłku poradził sobie z tym strzałem. Mocniejszy teraz pressing. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Oj, no tak, to uderzenie z pewnością miało wyglądać zupełnie inaczej. Szansa, będzie remis i gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła, natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Aebischer. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Szansa, czy przełamie impas? Tu powinien być gol. Tu wszyscy czekali na gola. On to psuje.
Może być zły na siebie, na pewno będzie w myślach do tego wracał.
Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu. Noć. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Obronił to. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Teraz będzie niebezpiecznie. Jeszcze jest groźnie. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Kerkez. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Znowu są przy piłce. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
Willi Orban. Bez problemu tu się urywa. Podręcznikowa gra w defensywie, brawo! Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Słupek, ale to nie koniec akcji.
Gdyby ten strzał wpadł do bramki, być może przesądziłby o losach meczu, a tak nadal mamy remis.
Może mówić o pechu. Mało brakowało, udało się tylko obić bramkę. Teraz to drużyna przeciwna kontroluje grę. Zaraz może napytać sobie biedy tym podaniem. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Adam. Doskonały przechwyt Akanjiego.
Nie daje się teraz zatrzymać. Co teraz? Będą prowadzić! Ach, proszę! Ależ dobra była teraz ta interwencja. Ja wiem, zawodnik chciał dobrze, ale teraz katastrofa wisi w powietrzu. Czyżby miał otrzymać drugą żółtą kartkę? Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Uwaga, składa się do strzału. I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego.
Wpadło! Trochę szczęśliwie, po rykoszecie, ale wpadło.
Spójrzmy na powtórkę. Strzał, rykoszet i gol. Zadecydował łut szczęścia albo pech. Zależy, z której strony na to popatrzeć.
A zatem mamy wynik 2-1. Aebischer. To bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Może teraz wyrównać? Oddali piłkę rywalom. Uwaga, musi to wykorzystać. No, dobra to była obrona. Bolla. Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Byłaż obrona, ale piłka w grze. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję. Uwaga, groźnie! Dobrze obroniony strzał. No i po ataku zagrożenie minęło. Adam. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa.
No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Oj, wolno zbierają się do tego powrotu. Bramkarz broni, bez żadnych kłopotów. Ndoye. Czy będzie z tego remis? Taka okazja! Przedarł się pod bramkę. I tak to zepsuł.
Będzie to sobie wyrzucał. Taka sposobność może się szybko nie powtórzyć. Tymczasem pokpił to koncertowo.
Czaka. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Proszę, udana interwencja teraz na przedpolu. Twarde wejście, ale bez faulu. Da im teraz remis! Jaką to obronę? Tak, było nieczyste zagranie w polu karnym. Sędzia wskazuje na wapno. Żółta kartka, a do tego kara drużynowa. Karny. Wojna nerwów. Szansa na wyrównanie. Fatalnie, po prostu fatalnie uderzył. Jacku, nie wiem, co on chciał zrobić.
Żeby chociaż trafił w światło bramki z tej jedenastki. Nie zdziwię się, jeśli menedżer postanowi go dzisiaj zdjąć z boiska.
Tymczasem niedługo przed nami, no to chyba musi być czerwona kartka, proszę Państwa. Strasznie to wyglądało. Co zrobi sędzia? Teraz może być groźnie. Stuprocentowa okazja! Jak można zaprzepaścić taką okazję na dwubramkowe prowadzenie?
Dwa gole przewagi to byłoby już coś, a tak wciąż muszą się martwić o końcowy wynik spotkania.
Czaka. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Szansa teraz na wyrównanie. Udana teraz obrona tego strzału. Co teraz? Po tej interwencji piłka nadal w grze. Błąd przy tej akcji. Piłka wychodzi na rzut rożny. Można było tego uniknąć.
Popatrzmy, jest szansa na kontrę. No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł. Sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. I kolejne żółtko. Trener będzie miał pretensje o te gorące głowy, Jacku. Przecież to sabotaż.
Bardzo mocne słowa, ale na pewno dyscyplina pozostawia sporo do życzenia. Jakby zapomnieli, że już grają w osłabieniu.
Kerkez. I tu jeszcze mała przypominajka dla Państwa, że wkrótce czeka nas transmisja kolejnego, ciekawie zapowiadającego się meczu.
Wydaje mi się, że możemy spodziewać się wielkich emocji, oby tylko obie drużyny uniosły presję związaną z tym meczem.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Jeszcze jest groźnie. Przerwa w grze. Sędzia dopatrzył się przewinienia. Będzie wolny. Groźny ten wślizg i zupełnie nie w piłkę. Możemy tu zobaczyć czerwoną kartkę zaraz. Czerwona kartka. Całkiem zasłużona zresztą. Co do tego nie mamy wątpliwości. Co teraz zrobi? Co tu się dzieje? Co za interwencja? Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Scher. Shaqiri z piłką przy nodze. Mogą wyrównać stan meczu. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Chcieli utrzymać się przy piłce. Bezskutecznie. Wślizg w szesnastce, ale arbiter pokazuje, by grać dalej. Za chwilę wznowią z autu. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Da im teraz remis! Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Piłka na aucie, zacznie reprezentacja Węgier.
No i rzut karny. To może być knockout. Dwubramkowej straty już chyba nie odrobią. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
Bramka w zasadzie przesądziłaby losy spotkania. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Więc piłka ląduje w siatce. Widzimy brak ruchu na linii bramkowej, ale tym razem piłka poleciała w bok.
Na tablicy wyników 3-1. Fabian Schär. 10 minut do końca tego meczu. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Shaqiri z piłką przy nodze. Shaqiri! Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
Ostatnie nerwowe 5 minut walki o utrzymanie korzystnego rezultatu. Jedna bramka przewagi jeszcze niczego nie przesądza. Słyszymy gwizdek. Będzie rzut karny. Prowadzą, ale po tym błędzie defensywy to się zaraz może zmienić. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarcza.
I piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Piłka po jedenastce ląduje w bramce. Widzimy brak reakcji na ten strzał. W zamyśle piłka miała powędrować w środek bramki, ale tak się nie stało.
Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb. Akcja w końcówce spotkania. Widać wyraźnie, że gol! Wracają z dalekiej podróży z takim rozpędem, że teraz obejmują prowadzenie.
Na tablicy świetlnej wynik 4-3. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Może teraz wyrównać? Uporał się z tym Sommer. Scher. Próba pressingu. Co zrobi? Błąd. Piłka przechwycona. Wciąż przegrywają jedną bramką. To może być ostatnia okazja, by znaleźć wyrównanie. Adam! Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Wydawało się, że już nic nie ugrają, a jednak mamy wyrównanie w doliczonym czasie gry. Pytanie, czy pokuszą się jeszcze o zwycięskie trafienie?
No i sędzia odgwizduje koniec tego spotkania. Cóż, słychać teraz na trybunach, że kibice nie są zadowoleni. Uważają, że ta czerwona kartka się tu nie należała i że mogła wpłynąć na wynik.